Cześć, tu Kuba, serowar.pl. Wielkie SERwowanie to pierwsze duże wydarzenie organizowane przez Stowarzyszenie Serowarów Farmerskich i Zagrodowych. W pierwszym dniu, czyli w piątek, odbyła się część szkoleniowa. O, ten z prawej to ja. O ten. Odwiedzamy pierwszą serowarnię. Serowarnię pani Joanny Maślukiewicz. Tak, w sobotę po krótszej części konferencyjnej wyjechaliśmy do dwóch serowarni, aby poszerzać naszą wiedzę i obejrzeć, jak produkuje się sery w profesjonalnych małych mleczarniach. Najpierw udaliśmy się do gospodarstwa Kozłonoga, w którym jego właścicielka Joanna Maślukiewicz wyrabia wspaniałe sery kozie.
W szpitalu wyglądamy.
Gospodarstwo znajduje się niedaleko Wrocławia, w miejscowości Klecin. Jej serowarnia jest w trakcie rozbudowy. Widać było na przykład nowy kocioł serowarski, czy jeszcze nie w pełni zapełnioną dojrzewalnię. Joanna wypieka też pyszne chleby w swoim wspaniałym piecu chlebowym.
Pogoda dopisuje. Idziemy odwiedzić kózki. I byliśmy w serowarni pani Joasi Maślukiewicz. Pięknie położona serowarnia pod Wrocławiem.
Joanna hoduje kozy w sposób, który zapewnia ich dobrostan, dzięki czemu odwdzięczają się one wspaniałym mlekiem, z którego oczywiście powstają później wyśmienite sery farmerskie.
No niestety z drona się nie udało kózek nagrać, bo się bały, więc nie chciałem zbyt blisko ich podlatywać. Jesteśmy w gospodarstwie u Sylwka, Sylwestra Wańczyka. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj.
Sylwester jest jednym z pierwszych serowarów farmerskich, którzy zapoczątkowali tę wspaniałą ideę w Polsce. Wańczykówka, bo tak nazywa się gospodarstwo, znajduje się w Sudetach. Piękny teren, z którego widać Śnieżkę. Sylwester produkuje wyśmienite sery, zarówno kozie, owcze, jak i krowie.
Produkcją serów zajmują się z rodziną od 2007 roku, czyli kupę czasu. Od tego czasu produkty zdobyły wiele nagród i certyfikatów. Można je dostać, kupić w sklepach ekologicznych w całej Polsce i chyba nie tylko.
Nie lubię pisać po tym.
Ale niestety jest za słaba wilgotność, bo mam za mało syfu kształt w ten sposób to białe wino jest tylko, że wysycha mi wszystko, bo tak mówię, niestety.
Dojrzewanie. Witam Was z wielkiego serwowania. Chodźcie, idziemy zobaczyć.
No i tutaj mamy już drugi dzień, czyli... nie, już trzeci dzień, czyli niedzielę. To kulminacja wielkiego serwowania, czyli targ i konkursy na najlepsze sery. Pogoda na szczęście pokazała, na co ją stać. Temperatura wzrosła do ponad 25 stopni Celsjusza, więc czuliśmy się jak w lato.
Pogoda jak zawsze dopisuje we Wrocławiu. Mam wrażenie, że tutaj jest jakiś mikroklimat. Zawsze jak wyjeżdżamy ze Szczecina, to leje deszcz, a we Wrocławiu super pogoda.
No właśnie, pogoda była genialna, więc z każdą godziną przybywało coraz więcej osób. W trakcie całej imprezy miały miejsce również wydarzenia towarzyszące, takie jak warsztaty, laboratoria smaku, czy na przykład wypalanie ceramiki, szkliwienie, ale też dla najmłodszych różne animacje i konkursy. Każdy znalazł coś dla siebie, żeby miło spędzić czas. A sery? Oczywiście najwyższa półka, najlepsze sery polskiego serowarstwa.
Po 5 i po 2.
No to się możesz się poczęstować chlebkiem, jak chcesz. Nie chcesz, nie. Co?
Dzięki.
Odmienne zdanie, ale myślę, że tu nas przewodniczący nas tu dyscyplinował.
Nagrodę za sery dojrzewające twarde zdobyła stosunkowo nowa serowarnia Farma Seronada Jarosław Marcinkowski za ser kozi farmerski z dodatkiem pieprzu, kolendry i kozieradki.
Czyli tak, a w międzyczasie biorę raczki chrupiące takie smażenie
<laughs> Nagrodę za sery dojrzewające miękkie zdobyła Bogusia Szpak z Zielonego Wzgórza za ser krowi o nazwie Żniwny.
Godzina 13, coraz więcej osób się zbiera we Wrocławiu.
Wiecie, co tam się dzieje?
Także pierwsza edycja wielkiego serwowania bardzo udana. Super pogoda, mnóstwo ludzi, więc świetnie.
Mogę spróbować?
Tak. Próbować wyrobów z dziczyzny naszej restauracji, z naszego... Zapraszam do mnie. Lodowego, który w tym wypadku robi za makaron, tak można powiedzieć.
Wypiekanie ceramiki, tak? Ceramika?
No i dla wizualnego widoku tą salsę obsypiemy. Z tego będę miał jeden genialny talerz.
No właśnie, to jest wypiekanie ceramiki i szkliwienie, ale jeszcze chciałbym powiedzieć o nagrodzie za sery świeże i krótko dojrzewające, w tym twarogi.
Proszę bardzo, wygląda to w ten sposób. To ma ochotę na takie lasagne z sera i salsy pomidorowej.
I tą nagrodę zdobył wspaniały, młody polski serowar Kamil Holajda z Sernicy Dolnośląskiej za ser halloumi owczy.
Zapraszam serdecznie, pani pierwsza. Długo nie trzeba poczekać, talerz do zwrotu.
I uwaga, uwaga, nagrodę za inne wyroby z mleka zdobył również Kamil Holajda. A Grand Prix festiwalu Farma Seronada Jarosław Marcinkowski. O, właśnie ta Farma Seronada, właśnie to.
Których?
Wielkie SERwowanie to pierwsze tak duże wydarzenie organizowane przez Stowarzyszenie Serowarów Farmerskich i Zagrodowych. Cała impreza odbyła się we współpracy z Dolnośląskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego, Kujawsko-Pomorskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego oraz firmą Zielona Alternatywa oraz oczywiście dzięki finansowemu wsparciu ze strony Unii Europejskiej, z funduszy europejskich. I dzięki tej całej współpracy udało się zorganizować wielkie SERwowanie.
Najpierw wino, czy najpierw ser?
Warsztaty parowania wina z serami.
Mieliście jakieś doświadczenie, kupujecie najpierw wino,
No, tutaj widzimy właśnie warsztaty, które prowadzi Gieno Miętkiewicz i Bartosz Wilczyński. To były warsztaty parowania serów z winami.
I teraz tak, podchodząc tego sera, tak? Dzisiaj Państwo jesteście, tak powiem,
Z porównaniami.
w związku z powyższym,
Ja bardzo sobie cenię to.
Składamy się już po imprezie. No i co? I koniec imprezy. Osób było bardzo dużo, pogoda dopisała. Sprzedaż chyba też całkiem niezła. Serów mnóstwo. I widzimy się. Za rok się widzimy? Ale impreza za rok. No i wielkie SERwowanie 2019 zakończone. Impreza bardzo udana, mnóstwo wystawców, dopisała pogoda. Także widzimy się za rok. Do zobaczenia. Zapraszam, zobaczcie też inne kanały, inne filmy na moim kanale. Jestem już zmęczony. Czeka nas trasa jeszcze do domu, do Szczecina. Do zobaczenia, cześć.